Z Ewangelii według świętego Łukasza. Będziecie znienawidzeni przez wszystkich z powodu mojego imienia. Imię Jezusa jest święte, jest piękne, ale wzbudza gniew demonów. Imię Jezusa jest jedyną nadzieją człowieka, ale musi kosztować, bo jest bezcenne. Jest jak diament, jak klejnot, za który warto zapłacić każdą cenę, także cenę prześladowania i bycia znienawidzonym. Ceną tego imienia jest miłość na wieczność. Do zobaczenia jutro.